Kiedy nadszedł <clears throat> ranek. Kiedy nadszedł ranek. Co tu się dzieje? Chyba jakieś tornado przyszło. Nie, no nie wytrzymam. Tu też. Dobra, włączę. To. Tylko pierw się ubiorę. Czemu on poszedł tym samym, co był wczoraj? No i chyba nieważne. No opłacalne było to kupić. Będę łazić za tym odkurzaczem. Zobaczyć, gdzie jeszcze jest smród. O czemu? Dobra. Dobra, idziemy zobaczyć na górę. Mają całkiem czysto, więc idę na sam dół, już się boję. Dobra, już jestem. Jaki to bałagan. Dobra, tu i tak zawsze kot te łapy <clears throat> brudne. No ja później tu tutaj też drapię, jak tu brudno. Włączamy i niech bierze się za odkurzanie. Czy tam za mopowanie. No kurczę, rozładował się w takim momencie. Idę, żeby pozmywać to, żeby umyć to ręcznie. Dobra, mam to, dobra. Zaczekajcie, bo mopa to nie. Dobra, teraz już wszystko jest git. Dobra, pierw się <clears throat> zabiorę za mopowanie. I dobra. Moczymy i myjemy.
Dobra. Hop. A, moment. Co ja robię w ogóle? Co ja w ogóle robię? Dobra, tu. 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 I umyte. Okej, idziemy. Mopa odkładamy. Dobra, i to, bo szybciej się zmywają te plamy. Dobra. Wystarczy popsikać parę razy. Okej. I gąbką. Ta gąbka jest dość dobra. Namydlona. Więc no. Okej, myjemy. Jezus, wszystko mi się tu klika. Dobra, mniejsza z tym. Tu hop, hop i hop. Okej. To ty. To jest okej. Tu. Hop. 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 Jezus. Jeszcze jest lato. Kumice, lato to jeszcze jest tak gorąco, a oni mi jeszcze to robią. No nie da się, po prostu nie da się. Okej. Dobra, idę to odłożyć. Hop, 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 hop. I jest git. Dobra.
Zobaczę, ile jest lodów. Dwa to zostawię dla dziewczynek, bo mieli jest najbardziej posprzątany i tylko sobie szejka. No trochę podmrożę. Obejrzę mój ulubiony serial. Aha, przełączyłam go właśnie teraz. O, dobra, leci. No to wchodzimy. Trochę się boję, bo zostawiliśmy taki bałagan. Dobra, no wchodźcie, wleźcie. Dobra. O, to pewnie on. Ja im dam. Włazić. Mamusia, mama. Co wy za bałagan zostawiliście, dziewczynki? Oczywiście nie. Dlatego oni będą mieli nagrodę. Każdy tak pobrudził, tylko nie one. Idźcie myć auto, stoi brudne. Dobra. No, chodźcie, dziewczynki. Dobra, mam dla was nagrodę. Proszę. Lody. Dziękujemy, mamusiu. Proszę. Ja jeszcze sobie szybko robię. I to by było już na tyle widzów. Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba. Pa, pa!